Witam serdecznie, nazywam się Łukasz Cieniak i reprezentuję Kancelarię Doradczą RBDO Rejestracja i Bezpieczeństwo Danych Osobowych. Od ponad 5 lat zajmujemy się wdrożeniami z zakresu ochrony danych osobowych w firmach i jednostkach organizacyjnych. Naszym flagowym produktem jest dokumentacja przetwarzania danych osobowych spełniająca warunki rozporządzenia do artykułu 39a ustawy o ochronie danych osobowych. Na licencyjnej płycie CD znajdą Państwo kompleksową dokumentację. Są to precyzyjnie opracowane wzory dokumentów wraz z instrukcjami i opisami wdrożenia. Polityka bezpieczeństwa z załącznikami, instrukcja zarządzania systemem informatycznym, także umowy powierzenia przetwarzania danych osobowych oraz wzory polityki prywatności przydatne do zastosowania na stronach www. Na płycie CD znajdują się również bardzo przydatne i obszerne materiały szkoleniowe, m.in. najnowsze opracowanie rozporządzenia Unii Europejskiej w zakresie ochrony danych osobowych z 27 kwietnia 2016 roku. Ten akt zacznie być stosowany w Polsce od 2018 roku. Na płycie znajduje się również obszerny 40-stronicowy poradnik ochrony danych osobowych pod kontrolą, omawiający obowiązujące przepisy ochrony danych osobowych w Polsce po nowelizacji z 1 stycznia 2015 roku oraz kompendium ochrony danych osobowych omawiające najważniejsze elementy systemu przetwarzania danych osobowych i jest to materiał ze szkolenia. Serdecznie polecam Państwu zapoznanie się z naszą ofertą. Dokumentacja w wersji standardowej zawiera wszystkie elementy wspominane przeze mnie tutaj przed chwilą, natomiast wersja rozszerzona w cenie 149 zł zawiera również dostęp do aplikacji ochrony danych AODO, która ułatwia zarządzanie dokumentacją oraz rejestrami ewidencyjnymi. Aby zapewnić Państwu zupełny komfort w zakresie wdrożenia, oferujemy również usługę audytu wykonaną przez prawnika. Prawnik dokonuje także czynności rejestracji zbiorów danych w GIODO, jeżeli taka potrzeba zachodzi. Na najwyższym poziomie usługi oferujemy kompleksowe wdrożenie systemu ochrony danych osobowych wraz ze szkoleniem wyznaczonej osoby. Jest to pozycja dla podmiotów, które chcą wyznaczyć osobę nadzorującą system ochrony danych osobowych we własnych strukturach, tak aby ta osoba czuwała nad bezpieczeństwem przetwarzania danych osobowych. Serdecznie polecam zapoznanie się z ofertą i zapraszam do kontaktu biuro@rbdo.pl lub telefon 22 487 86 70. Serdecznie zapraszam do współpracy. Łukasz Cieniak, dyrektor generalny RBDO. Dziękuję.